Zapytałeś się o Schumana, Leszka Schumana. Ja uważam, że Leszek Schumann nie był astrologiem. Ja widziałem kosmogram robiony przez Schumana. Bardzo mnie zdziwił. Bardzo mnie zdziwił, ponieważ tam nic wiele nie było. A osoba opowiadała o rzeczach raczej, które z kosmogramu się nie wyciągnie. I Leszek Schumann był raczej magiem, raczej człowiekiem, który brał z podświadomości, zresztą zajmował się wieloma rzeczami. Przede wszystkim no, chociażby książka jego Życie po życiu i jeszcze wiele, wiele innych, które świadczą, a już najbardziej film razem z nim zrobiony, że jednak on z astrologia ma bardzo mało wspólnego. Astrologia jest typową wiedzą, gdzie trzeba udowodnić. Jeszcze jedna rzecz. Zwróć uwagę na jedną rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla mnie, dla mnie przynajmniej, ja potem poznaję dobrego astrologa albo złego. Niech pokaże mi w kosmogramie, w jaki sposób to zrobił. Ja tutaj nie pokazuję kosmogramu, dlatego że uważam, że nie. Dopiero kiedy zrobię, zamknę ten, ten blog, ja nie mówię tak, jak powiedziałem tam tutaj w którejś w swojej wypowiedzi, że za dziesięć lat, bo to jest prawda, że może <laughs> jeszcze nigdy nie zamknę tego blogu, czy vlogu, bo już sam nie wiem, jak to się nazywa, ale w założeniu, jeżeli zacznę techniki, to techniki już są, no co tu ukrywać, gdzie indziej. Tutaj troszeczkę pokazuję, ale techniki będę pokazywał zupełnie gdzie indziej, dlatego że pierwsza podstawowa sprawa, tego się człowiek uczy i to kosztuje. To kosztuje bardzo dużo czasu, bardzo dużo pracy i za to się bierze po prostu, co tu ukrywać, ale pieniądze. Czy jakieś. Nie ma tak, że ktoś komuś coś powie, bo ja wiem, że młodzi chcą być wielcy i pokazują, jacy to nie oni, i pokazują, co to w pierwszym domu. Ale w pierwszym domu to sobie można w książkach przeczytać. W drugim domu też sobie można w książce przeczytać. Ja pamiętam, kiedy ja prowadziłem yy, dwa wykłady w P S I E, czy Polskim Stowarzyszeniu, yy, Polskie Stowarzyszenie Astrologów, yy, Pies Popularny, i tam mówiłem o znaku. I tylko mówiłem o znaku. I wszyscy patrzyli się na mnie ze zdziwieniem. Nawet yy, powiedzmy, że szefowe mówią, oj, bo to jest najtrudniejsza astrologia, jaką wykładasz. Oczywiście, że tak. Ja nie wykładam tej ani wróżebnej, ani intuicyjnej, ani jakiejś innej, bo ta, ta astrologia jest nie do wytłumaczenia. Astrologia musi być do wytłumaczenia. I właśnie to była wada, nie tyle wada, co Leszek Schumann faktycznie zrobił bardzo dużo.
Wydał przecież wiersze na temat astrologii, które są doskonałe. Znam yy, moją, naszą koleżankę tutaj, astrolog, która wręcz mówi do klienta wierszami. Właśnie bo zna na pamięć. Jest to, chyba, chyba jest nauczycielem. Ale wiele razy, wiele razy yy, zastanawiam się, co jeszcze Schumann zrobił. Schumann napisał tą przepowiednię dla Polski, ale ona nie jest czysto astrologiczna. To jest raczej taka przepowiednia, jaką no, wielu wspaniałych ludzi przekazało, choć no a weźmy Nostradamusa. Nostradamus, my go zaliczamy do, astro, do astrologów i, i że zajmował się astrologią i zajmował się, ale nie był astrologiem. To nie jest czysta astrologia. Taką astrologią to Franciszek Pręgiel czy Jan Skarża-Dzierzbicki, Astrologia na każdy dzień. Tak, taka jedna z najstarszych książek w ogóle w Polsce, według mnie, astrologicznych, która jest doskonała do tej pory i jest, uważam, jedną z naj... w ogóle na świecie uważam jedną z najlepszych wydań. To, to jest nie do wiary. To był prawnik, który zrobił coś, co dla mnie jest niedoścignione. No, jest to dla mnie wzór w ogóle, jak można podejść do samego punktu astrologicznego. To jest najwspanialsza książka. No i oprócz tego, no co tu ukrywać, to co napisał no, Leon Zawadzki, chociaż Leon Zawadzki robi bardzo dobrą astrologię, ale ta astrologia też jest y, troszeczkę ciężka. On robi tak, już w tej chwili wchodzi w taką astrologię duchową, która jest przepiękną astrologią. Zresztą ja też prowadzę y, taką duchowość, ale to jest astrologia, która jest niewytłumaczalna. To jest, trzeba przyznać, że to jest niewytłumaczalne, to jest raczej o wskazania ludowe. Ja opieram się na pewnych technikach, które były dawno, bardzo dawno temu i razem no, ze znajomymi opracowujemy to i patrzymy, jak działa to wszystko, jak, i w jakim, jak to idzie. A z kolei, i z kolei co do na przykład chociażby Homo Zodiacus, uważam to za najlepszą w ogóle książkę w astrologii, jeżeli biorę pod uwagę profesora Leszka Beresa. I to jest arcydzieło dosłownie, dlatego że mamy tam nie tyle typ, właściwie dziewięćdziesiąt procent to, co opieram tutaj. Najbardziej to widać chyba w kynologii, astrokynologii, jak zwrócisz uwagę, bo tam już dzielę, jeszcze to nie usystematyzowane jest, ale mam na to jeszcze czas, bo jest za mało raz i za mało, ale to trzeba dzielić na znak, na dom, na y, położenie. Nie wiem, czy to się zgodzi w rzeczywistości, czy to jest moja tylko fantazja, ale staram się przynajmniej tak to zrobić, Żeby to było na zasadzie jak najbardziej przyzwoitej, jak najbardziej lojalnej. I to na tyle, jeżeli chodzi o Leszka Szumana. Leszek Szuman miał jedną wielką zdolność, że robiąc kosmogram wbijał tą, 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 tą wsadzał w kopertę kartkę ze zgonem i kiedy osoba odejdzie. I potem jak przychodziła kartka, to otwierał, stało się. I no i tak jest. Ale tak mówię, Leszek Szuman, jeżeli stosował astrologię, to stosował astrologię na takiej zasadzie, jak te ileś set osób wykształconych w tych studiach psychotronicznych, te osoby, które właściwie tylko przeczytały te książki, czy na przykład yy, mówią, że są samoukami. To właśnie to są te osoby, które są samoukami. Po prostu nie potrafią jednej rzeczy. Praca w zespole, czy w grupie, czy ja zresztą miałem do czynienia z kilkoma takimi samoukami i oni przekrzykują, po prostu przekrzykują, a już nie daj Boże, spotkałem takiego, że moja siostra tak miała i tak jest. No. <laughs> czy, czy on sprawdził u sześciu osób? To nie jest tak, że sprawdzi się u sześciu osób. Musi sześć osób, sześciu astrologów sprawdzić u sześciu osób. To jest tak. Dlaczego? Dlatego, że po prostu ja mam taką pewną cechę, nie wiem dlaczego tak jest, ale przyciągam osoby, które są spod twojego znaku. I jeżeli wezmę znowuż jakąś osobę, to większość tych osób jest. Dlatego ja nie denerwuję się, kiedy jest koło mnie kolega, tylko jak bredzi. Jak słyszę, że bredzi astrolog, to mnie szlag trafia. A już najbardziej denerwuję się, kiedy są to tacy gazetowi, piszą tam jakieś banialuki, które, które zawsze się zgadzają, bo teraz tak, to jest tylko umiejętność słownictwa, ale trafić do, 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 do ciebie i powiedzieć ci w trzech słowach całą sekwencję twojego życia, to jest gorzej. Tak? I to jest, to jest jedyny problem. Słowotwórstwa uczą na psychologii, słowotwórstwa uczą, zresztą w N L P jest tak zwana technika, technika układania słów, tak? I dane słowa dają pod klucz, pod, podprogowo i idziemy, idziemy, idziemy. I przecież to jest znane. Większość y, tych haseł tak zwanych, które idziemy do przodu i będziemy walczyć za, za tam suwerenność i tam jeszcze coś, to są słowa podprogowe. W odpowiednim momencie je wypowiadając, Tworzymy nowe. Mnie się bardzo podoba, kiedy przeważnie dzieciaki, które przychodzą do mnie i no, ponieważ to nagrywam i one sobie zapisują i zapamiętują pewne cechy. I na przykład powiedziałem komuś, że jest taki jak cykający zegar na ścianie i jest, i ten zegar może w pewnym momencie runąć i rozbić się, ale sprężyna dalej będzie pracować. I dzwoni do mnie to chłopak i mówi: przepraszam, panie Ryszardzie, czy ja mogę zastosować pana cytat w swojej pracy magisterskiej? A ja mówię, a jaki cytat? Ja nie za bardzo rozumiem, bo ja żadnych cytatów nigdzie nie robiłem. Ja mówię, przepraszam, ale zupełnie nie kojarzę. Mówię, bo ja robiłem u pana kosmogram. <laughs> Ja wypowiedziałem te słowa. Ja mówię, to proszę przytoczyć. Ja mówię, ja mówię, wie pan co, będę zaszczycony, jeżeli pan użyje moich słów, a jeżeli pan użyje jeszcze mojego nazwiska, to już będę w niebo wzięty. A jeżeli pan to napisze w pracy magisterskiej, to urosnę tak, że będę większy niż największy balon na świecie. No bo to są słowa, które mają dotrzeć, po prostu dotarły do tej osoby. I to jest cała tajemnica yy, właściwie <laughs> naszej, naszej tutaj, tutaj rozmowy. I to jest, co jest najważniejsze. I to jest dopiero astrologia, a reszta to... Teraz tak, twoje drugie pytanie, że nie zrozumiałeś, że jak się komuś pomaga, to się robi źle. Wiele razy pomogłem wielu osobom. Ja mówię tutaj w dalszym ciągu tylko o twoim <laughs> znaku. I te osoby robiły na przekór. Wiesz, to właśnie ta skorpionica, o której mówiłem, mówiłem na początku naszej dyskusji, że no po prostu miałem nad nią jakąś taką słabość do niej. Zresztą to był taki problem, że nie wiedziałem, kogo wybrać. Jej nie wybrałem, a po czasie żeśmy się spotkali, bardzo się zaprzyjaźniliśmy z powrotem na nowo. To jest dziewczyna. I ona, kiedy ja mówiłem, o, kiedy ona przychodziła do mnie, mówi tak, sprawdź mi tego chłopaka, czy pasuje mi do... I ja mówiłem, i wyko- mówiłem z kosmogramu, co ona wyko- co on zrobi, jakie ruchy. I ona te ruchy mu wykrzy- wykrzykiwała. Doprowadziła do stanu takiego, że facet wpadł w depresję. Dzisiaj ta dziewczyna jest w domu dla, w zamkniętym domu, czyli wiesz jakim.
I dlatego powiedziałem o tym. To raz. Drugi raz też skorpionicą, która cały czas kombinuje, w jaki sposób uniknąć systemu pracy. W jaki sposób zlikwidować to, co jest najważniejsze w swoim życiu, żeby było jej tylko dobrze. Tak kombinuje, żeby być i na tym i, i stosuje moje metody, czy to, co ja powiem, stosuje potem, okazuje się, że on stosuje do, do, do swojego partnera jako pewien rodzaj szantażu. Teraz dlaczego ci ja o tym mówię? I dlatego ja wręcz tutaj, tutaj akurat przy twoim znaku powiedziałem to. Ja wiem, że to się nie tyczy do ciebie, ale czasami wręcz trzeba mm, y, tak delikatnie mówić i tak spokojnie, tak, mm, tak balansować swoim słowem, że dosłownie jest się na krawędzi brzytwy. Jeden ruch. A pamiętaj jeszcze jedno, że jest jedna, jedna z najważniejszych, znaczy, bo ja wiem, czy przepowiedni to jest, nazwijmy to B H P, że to, co ja mówię, to do mnie wraca. I, i, i trzeba brać to pod uwagę. Teraz jeszcze jedna rzecz, że ponieważ ileś lat pracowałem, jak to się mówi, powiedzmy w wolontariacie. Ja już mam dosyć tego wolontariatu, ja już mam dosyć tego, tego działania. Tutaj na blogu pokazuję tylko, bo niektórzy uważają, że oni już wszystko wiedzą. Nieprawda, nic nie wiesz, bo tutaj na blogu jest to bardzo pokazane tylko, ale w rzeczywistości to by trzeba było z tego vlogu, ten vlog by musiał opracowywać takich astrologów jak ja stu, jeszcze w tych stu i jeszcze ten, dobra maszynka do rzucania i by powstał I Ching, a nie powstałaby astrologia. No więc tak to wygląda. Więc to chodziło mnie przede wszystkim o to. Teraz tak, odpowiedź na to piąte pytanie. Czy byłem na twoim kanale? Nie na pan, bo my tutaj jesteśmy wszyscy na równi. No. Ja nie odróżniam młodego człowieka od jakiegoś staruszka, chyba że wiem o tym, że wiek. I bardzo mi miło, że tak na pan. <laughs> Bzdura. To tylko w Polsce jest tak. W rzeczywistości ja tylko bardzo... Nie to, że nie lubię, tylko trudniejszy jest kontakt.
Jak mówię czasami na Skype'ie, czy z kimś mam tą, powiedzmy, że konferencję bytową, życiową na Skype'ie, to wtedy albo na jeszcze innym tam <laughs> środku, czy na prze-, przez telefon, jak udzielam porady, to też staram się nie mówić na pa- Słuchaj, byłem oczywiście, ale to tak, ja bardzo rzetelnie oglądam te filmy, zaledwie kilka. No. Jedna rzecz, ja nie lubię wracać do tych starych rzeczy, akurat tutaj, akurat zatrzymałem się w pewnym momencie na Stalinie, na córce Stalina. Wiesz, zawsze mnie to zastanawia. Była zimna wojna, tak? I gnębiło się wrogów. I córka jednego z największych łobuzów znalazła się w Stanach Zjednoczonych i, i tam spokojnie żyła. I, i jestem ciekaw, na czyj koszt. I skąd miała pieniądze, skąd miała y, na to, żeby tam być. Kto dał na to? Czy, czy wtedy warto uciec na jakiś wysoki stołek, tak i pozostać? Tak, nie wiem, czy tam u ciebie znalazłem o tym kociołku chociażby, tym złotym. Wiem jedno, że Niemcy byli nafaszerowani i są do tej pory nafaszerowani magią. Zresztą tutaj jak przejrzysz, to wejdź sobie na Nowe Niemcy. I jak nazywa się pierwszy <laughs> pieniądz Nowych Niemiec? Zobacz, jak to jest zrobione. Dlaczego, czy to jest uśmiech ku pani, która rządzi Niemcami, czy uśmiech ku temu, co tutaj pokazałeś w filmie. Znaczy nie pokazałeś, to umieściłaś ten film. I z kolei jest to trudne, trudne do wypowiedzenia, bo w rzeczywistości ta magia i funkcja istnieje, ale i a powiem Ci jeszcze jedno, że Nowe Niemcy powstały w tym samym czasie, w którym ja puściłem duchowość. Ja puściłem duchowość dwa dni później, a oni dwa dni wcześniej zaczęli. Ja wiem, co to znaczy. Pamiętam, kiedy powstała pewna partia i pamiętam, jaki show zrobiono. Ja byłem wtedy w Oliwie Też chyba się orientujesz. I wtedy zobaczyłem i rozmawiałem wtedy z portierem. Nie mogłem być, bo byłem dokładnie tydzień po samochodem, bo przyjechałem wtedy, to co pamiętam, to przyjechałem wtedy chyba z Rosji. Ale już, zaczy-, już znałem no, w miarę przyzwoicie astrologię. Już na, na miarę przyzwoicie bardzo dobrze już znałem wtedy astrologię. Już wtedy mogłem się mienić tytułem asystenta. <laughs> I już wtedy właściwie zaczynałem uczyć. I wtedy od takiego pana w granatowym mundurku, który tam pilnował, to znaczy tych ludzi, którzy tam ochraniali ten ośrodek, zapytałem się, o której tak mniej więcej. A on mówi, proszę pana, o dwunastej. Ale to było tak parę minut przed. I ja zrobiłem, kiedy wpuszczali ludzi, wszystko się dowiedziałem, potem przyjechałem. I było nasze takie spotkanie bardzo nocne. Astrologów jeszcze wtedy gromadziliśmy się gremialnie, to było tak ze dwadzieścia parę osób, ja wypowiedziałem te słowa. I pamiętam, kiedy mój kolega, dużo starszy ode mnie, wiele lat, wziął, mówi, Ryszard, czy ja mogę spisać te dane? Ja mówię, Jacku, to jest wszystko twoje. Proszę, że ja nie zabraniam. Bo jeżeli ja będę zabraniał, to ty wiesz, to tutaj... I wtedy od tego momentu żeśmy się bardzo zaprzyjaźnili. Wtedy też jeszcze kilku kolegów przystąpiło i pamiętam wtedy, to był najpiękniejszy wieczór, jaki był, bo żeśmy wtedy zrobili wypowiedź i on sam powiedział, wiesz co, to jest piekielnie mocne ugrupowanie. Piekielnie silne. I to ugrupowanie jest, wiesz gdzie. I tak jest. I w rzeczywistości, no cóż, no cóż. No. Teraz przeczytam jeszcze. Czy wpłynęło na mnie to twoje działanie? Nie wiem jeszcze, wiesz, ja bym musiał przesiedzieć, a ja mam, krótko mówiąc, bardzo mało czasu, więcej czasu poświęcam swojemu blogowi. Oczywiście, że tak, robisz, robisz to jakby po mojej linii historycznej, tylko wiesz, powiem ci tak, bardzo się cieszę, że są tacy ludzie jak ty, że wchodzą na ten blog i na tym blogu czytają to, bo to jest czytanie, co tu ukrywać, historię i uczą się tej dziwnej rzeczy, tych, tych, tych takich rzeczy, które są niedopowiedziane, które są zamknięte i w porządku, ja się bardzo z tego cieszę. Ale wiesz, powiem ci tak, ja nie, inaczej, Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Jak uczę, to uczę właśnie tak jak ty. Cofam do historii i cofam, właśnie pokazuję te smaczki takie. Po to, żeby moi uczniowie. Ale jeżeli uczę, to uczę na historii uczniów. Uczę na historii, na przykład siadamy w grupie i pokazuję każdego słońce i każdy ma każdego kosmogram i przesuwamy, tak? Teraz ciebie omawiamy. Słuchaj, masz słońce tu, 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 tu. Jak się czujesz? Teraz powiedz coś o swoim słońcu. I ta osoba zaczyna mówić. Nie, że to wszystko, co powiedziałeś, to prawda. Ja mówię o jednej rzeczy. Już wiem o co. I zaczyna mówić, bo najważniejszą rzecz chowam. I wtedy zaczyna się ta dyskusja. Bo, y, ja mam to szczęście, że uczę ludzi, którzy się znają. To nie jest tak, że uczę ludzi z ulicy, tylko ludzi, którzy się znają, którzy wiedzą o sobie wszystko. Ponieważ przychodzi jakieś regresyjne, jakieś tam jeszcze coś, jakieś grupowe tam spowiedzi i oni się nie wstydzą niczego i w dodatku są bardzo otwarci. I to jest jedna, to jest chyba klucz mojego, moje, mojego wzięcia jakiegoś takiego, że ja nie muszę zamykać się, ale tutaj na blogu to muszę naprawdę bardzo ostrożnie mówić, bo można wywalić takie rzeczy. Ja, tak jak na przykład prowadzę w telewizji program, no to jest, to jest coś strasznego, sobie nawet nie wyobrażasz, jeżeli się siedzi i widać coś i trzeba coś człowiekowi powiedzieć, ja mówię, proszę, proszę, spójrz siedem lat, czternaście, a czy będzie dobrze? Proszę spojrzeć. No ale wtedy było bardzo źle. Ja mówię, no dlatego. I zaczynamy rozmawiać. I zaczynamy tak. Albo na przykład w założeniu to, co, że, to, co się zapytałaś. Dlaczego ja tak podchodzę, a nie tak i że nie zrozumiałaś tego. Właśnie dlatego, bo bardzo często trzeba, tak tutaj wejdziesz na moim blogu i zapytałem się dziewczyny, czy jest blondynką. Mówię, co jesteś blondynką? A wiedziałem o tym, że w kosmogramie widać, że nie jest blondynką, tylko jest czarna. I ona odpowiedziała, że tak. Bo miałem kilkanaście razy osoby, które po prostu chciały wiedzieć o kimś coś i podawały swo- nie swoje dane. Tak, często to się zdarza. Ja powiem Ci, że y, mnóstwo takich przypadków jest, dlatego też ja bardzo ostrożnie podchodzę do tego. Bardzo ostrożnie. Kiedyś taka pani dzwoniła, która była byczycą, no przecież, no i pan mi co innego powiedział, mówi, wie pan, no pan zmienia zdanie.
Ja mówię, proszę panią, bo życie pędzi. Nie wyk- I wtedy ona za, ta, z taką pretensją do mnie, proszę panią, pierwszy raz pani zadzwoniła, to mogłem pani powiedzieć dużo. Drugi raz, jak pani zadzwoniła, to zaczęła się pani pytać o relacje. To już mogłem mniej powiedzieć. A teraz jak ja pani się yy, pyta, to co ja mam powtórzyć to samo, co było? Czy coś nowego? A coś, to kiedy będzie coś nowego? Ja mówię, to wtedy, kiedy minimum upłynie dwadzieścia lat. Ja mówię, to co pani powiedziałem, powiedziałem na dwadzieścia lat. Dopiero za dwadzieścia lat się cokolwiek zmieni. Co jest kompletną bzdurą. Ale jeżeli ktoś wykorzystuje tak i potem próbuje, na przykład mam bardzo dużo osób, które dzwonią i się wypytują, a tak, a tak, a tak, a tak, a tak. Jeżeli to pociąga za sobą jakieś finanse, to w porządku, może się pytać. Ale jeżeli nie, to jakim prawem? No i tak jest. No, dobrze, zagadałem się strasznie, słuchaj, przepraszam cię, ale chciałem ci odpowiedzieć teraz. No i tak. No i wiesz, ja Skorpiona dopiero będę opracowywał za następnym razem, czyli <laughs> prawie za rok, bo wtedy dojdę do Skorpiona i znowuż będę uzupełniał, bo to, to tak buduję, no buduję pomału. No ile wreszcie można zrobić tych filmów dziennie? Dwa, trzy. To i tak, i tak jest około sześciu godzin pracy. W rzeczywistości kupa. I pozdrawiam cię serdecznie, dzielna dziewczyno. I jeszcze jedna, bo myślałem, że z początku przyglądałem się jak na mężczyznę. Ten raczej tak, bo te zagadnienia, które robisz, to są takie typowo męskie. No i zapraszam na dalszy ciąg oczywiście opowieści astrologii, ale tutaj było pytanie, i odpowiedzi na pytania. Tych pytań było pięć, ale w rzeczywistości nie pięć, tylko dwa, albo właściwie jedno. Chyba starczy. <laughs> Dziękuję Ci. Trzymaj się cieplutko, pozdrawiam Cię i zapraszam na dalszy ciąg opowieści. Nie tylko, no w tym wypadku tutaj o skorpionach, ale w rzeczywistości już jesteśmy w, w strzelcach, czyli strzelców. Dalszy ciąg na pewno nastąpi, a, a tutaj tą wypowiedź wsadzę na pewno do skorpionów. Dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam. Kawalerzysko. Czołem. <laughs> Na koniu, tak? Jedziemy na koniu. Oj, kiedyś miałem koń. Do, do usłyszenia.